Cześć, witam Was w ostatnim filmie w tym roku. Dzisiaj będą to zakupy z Avonu. Ja jestem konsultantką, więc mam trochę zniżek. Myślę, że w standardowej cenie nie kupiłabym aż tylu tych rzeczy. No i tych, które tutaj widzicie, nie kupiłam też, nie wiem, na przykład w ostatnim katalogu. To są rzeczy zbierane już od jakiegoś czasu. Także zaczynajmy. Powiem Wam tylko jeszcze na początek, że te kosmetyki nie są jakoś pogrupowane tematycznie, więc będę po prostu Wam pokazywała to, co akurat tam mi się złapie. No i pierwsza rzecz to jest mus do ciała, mleko i miód. Nie wiem, jak on nawilża, bo jeszcze go nie używałam, ale na dłoni sprawdzałam, że on zostawia taką srebrną poświatę. Także ciekawe. No i on całkiem ładnie pachnie. Zobaczymy. Dalej żel pod prysznic. Tak jak Wam mówiłam, te produkty rzeczywiście zbieram już od jakiegoś czasu i nie wszystkie będą dostępne, więc przepraszam. No i tutaj właśnie jest taki produkt, to jest edycja limitowana z lata. To jest Rio Cocktail o zapachu limonki, rumu i mięty, czyli typowo taka letnia mieszanka orzeźwiająca. I od razu Wam też pokażę, bo mam jeszcze jeden żel, który jest cały czas dostępny teraz. To jest limitowana edycja zimowa, nazywa się Dreamland i to jest o zapachu maliny i jabłka. To jest taki otulający, ciepły zapach, dla mnie takich malin i trochę wina grzanego, także bardzo fajny. Dalej co tutaj mam? Purblanka Elegance, to nie jest ta klasyczna, tylko Elegance, bardzo ładny zapach. Ja kiedy go pierwszy raz poczułam, to bardzo mi się skojarzył z dzieciństwem. Ktoś na pewno w dzieciństwie w moim otoczeniu miał albo ten zapach, albo jakiś bardzo podobny. No i jak go poczułam, no to uznałam, że muszę go mieć. I te perfumy nie są takie drogie, więc jeżeli na przykład podoba Wam się zwykła Purblanka, no to dla odmiany możecie spróbować tej. Następnie tutaj już mam zestaw. Jest to zestaw z tej serii Avon Naturals Body Care i to jest nazwa tej serii to Escape i to akurat jest o zapachu kokosa i karamboli. Mam tutaj balsam do ciała, mgiełkę i żel pod prysznic. Zapach myślałam, że będzie trochę bardziej słodki, bo to jednak kokos, ale jest taki bardziej orzeźwiający. No oczywiście wolałabym, żeby był słodszy, no bo ja jestem fanką słodkich zapachów, ale mimo wszystko zużyję. Dalej coś, co muszę Wam pokazać na zbliżeniu, bo jest to chłodzący i taki strzelający mus do stóp z aloesem. Rzeczywiście chłodzi, bo sprawdzałam. Całkiem ładnie pachnie, no ale ten efekt tego takiego strzelania, musicie to zobaczyć.
Teraz z serii Nutra Effects pianka do mycia twarzy. Ja bardzo lubię tą formę produktów właśnie do mycia twarzy. Nie wiem jeszcze, nie mogę powiedzieć, czy jest ok, czy nie jest, bo użyłam jej dopiero chyba 2 razy. No ale mam nadzieję, że się sprawdzi dalej. Kolejna rzecz to maseczka do twarzy Revitalizing Harmony, maseczka rewitalizująca do twarzy z ekstraktem nasion moringa. No, zobaczymy. Raczej lubię maski Avonu, więc powinno być ok. Następna rzecz to mój ulubieniec, jest to maseczka, co ja gadam? To jest woda różana z serii Natural Skincare. Bardzo ją lubię do zmywania podkładu z twarzy i też używam jej jako toniku, po prostu, nie wiem, do przemycia buzi po nocy. Teraz coś, co znowu jest niedostępne już, to jest peeling do ciała o zapachu granata i jagód, malin. Bardzo ładnie pachnie, no ale tak jak mówię, nie jest dostępny. No i kolejna rzecz, która też nie jest dostępna, a bardzo żałuję, bo pachnie przepięknie. Jest to płyn do kąpieli o zapachu truskawki i śmietany. No pachnie przepięknie, naprawdę. Mam nadzieję, że w przyszłym roku na wiosnę, bo to jest właśnie z tego okresu mniej więcej edycja limitowana, że wróci. I z takiej samej formy mam tutaj dwa kolejne płyny, które wciąż są dostępne i również bardzo ładnie pachną. To jest waniliowy, a tutaj jeżyny z czekoladą. Przepięknie pachną te dwa żele, takie są bardzo słodkie właśnie na ten zimowy okres. Dalej co tutaj mam? Duży krem do rąk, to jest XXL, 200 ml. To jest mój ulubiony krem z Avonu, to jest o zapachu no takim kakaowym, bo jest z dodatkiem masła kakaowego. Bardzo ładny zapach i bardzo dobry krem, jeśli chodzi o Avon. Z tych Avonowych ten jest moim zdaniem najlepszy. Następnie korektor. Jest to korektor Avon Ideal Flawless Cream Concealer. Ten jest w kolorze Fair. I to jest korektor w formie takiego, w kompakcie, w formie takiego jakby kamuflażu. Jest moim zdaniem, porównując na przykład do Catrice, bardzo dobrze też kryje, ale jest taki bardziej kremowy i dużo łatwiej się go rozprowadza. Tamtego na przykład nie nałożyłabym pod oczy, bo jest bardzo ciężki i tępy, a ten jest znacznie lepszy, taki No właśnie, kremowy, tłusty, łatwiej się go nakłada, nie ciągnie się skóry, jest lżejszy pod oczami, a równie dobrze kryje. No i właśnie ten jest w kolorze Fair, takim jasnym, fajnym pod oczy. Te korektory niedawno były wycofane, chwilowo mam nadzieję. No i kiedy tylko wróciły, to od razu zaopatrzyłam się w dwie sztuki. Następnie korektor też i podejrzewam, że go kupiłam wtedy, kiedy go kupiłam, tylko po to, żeby dobić tam do jakiejś kwoty. No i to jest z serii Color Trend w kolorze medium, po prostu korektor, zwykły taki w sztyfcie. Następnie mamy zapach. Ja z tego względu, tak jak Wam mówiłam, jestem konsultantką, mam tam jakieś zniżki. No i jak wchodzi nowy zapach, to często go kupuję z tego względu, żeby go po prostu przetestować, wiedzieć, czy polecać, czy nie polecać. No i tutaj mam Avon Life. Jest to zapach, który był przetestowany przeze mnie, a stworzony przez Kenzo dla Avonu. No i jest to Avon Life, chyba już powiedziałam. Ma piękne opakowanie, ale zapach nie jest mój zupełnie. Także myślę, że powędruje do kogoś, znajdzie innego właściciela. I dalej mam krem. Krem w serii Nutra Effects, Ageless i to jest krem na noc. To jest ujędrniający odżywczy krem na noc na pierwsze zmarszczki. Mam nadzieję, że będzie dobrze nawilżał. A jak widzicie, jest jeszcze zafoliowany. Teraz kolejny zapach. Jest to jeden z moich ulubionych takich dziennych zapachów, szczególnie na lato, ale teraz też myślę, że spokojnie mogłabym go używać. Jest to Summer White Sunset. Te perfumy są bardzo tanie. Kosztują około 20 zł, zdarza się, że nawet 16. Także jeżeli ich nie używaliście, to przetestujcie sobie, bo jeżeli są w takiej niskiej cenie, no to aż żal nie spróbować. Następnie tutaj mam takie serum do końcówek, do włosów. Tutaj jest napisane, że do suchych końcówek z serii Advanced Techniques Daily Shine. No i to jest, myślę, że jeden z takich bardziej znanych i lubianych produktów Avonu. Ja tego nigdy nie używałam i nie miałam, ale mam nadzieję, że będzie ok, bo już słyszałam wiele pozytywnych opinii. Następnie mam dwie mgiełki. Ja bardzo lubię mgiełki Avonu, szczególnie śliwka wanilia, ale jak wchodzi coś nowego, no to zawsze testuję i szczególnie, że tutaj jest jedna wanilia jeżyna, a druga żurawina cynamon, więc dwa słodkie zapachy, więc musiałam przetestować. No i ogólnie bardziej mi się podoba ta cynamonowa i ja głównie używam takich mgiełek na włosy. One mają w sobie alkohol, więc mogą troszkę wysuszać, ale na włosach u mnie się najlepiej utrzymują, także trudno.
Dalej co mam tutaj? Plastry do wyciągania, wiecie, nieczystości ze skóry w żelu. Czyli po prostu nakładamy je jeszcze takie wilgotne, to jest, wiecie, taki zwykły żel na twarz, zastyga i wtedy zrywamy. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Następnie już ostatni zapach w pełnym opakowaniu. To jest nowość, więc na pewno znajdziecie ją w katalogu. Jest to Imari Elixir. Jest to bardzo słodki zapach. Bardzo mocny, taki ciężki, zdecydowanie na wieczór, chyba że na dzień, wiecie, jedno psiknięcie. Jest to no, nowość, słodka, zdecydowanie w moim stylu, ale tak jak mówię, na wieczór albo delikatnie i to zimą, bo w lato, no to myślę, żeby się wszyscy podusili dookoła. I nie są drogie, bo z tego co widziałam, około 30 chyba 5 zł kosztują. Teraz dwie konturówki, ja już z Avonu mam kilka konturówek, no i chciałam po prostu kolejne kolory sobie sprawdzić. Wzięłam Nude i Simply Spice. Simply Spice jest ok, a Nude jest dla mnie trochę za ciepłym kolorem, tak jak w tych zakupach z Hebe, tam jedna konturówka z Eveline była taka dla mnie troszkę za ciepła, tak samo ta Nude, ale pewnie i tak będę używać albo komuś oddam. Kolejna rzecz to Avon wprowadził teraz ostatnio gąbkę pod oczy taką malutką. Jest całkiem fajna, więc jeżeli jesteście po prostu ciekawi, nigdy nie używaliście takiej gąbki, to Avon ma całkiem ok. Jest troszeczkę twardsza niż ta z Blended, bo Blended ma chyba najlepsze te gąbki zaraz po tym oryginale. No ale ta też myślę, że jest ok, więc jeżeli, tak jak mówię, nie używaliście, to można sprawdzić. Następna rzecz to dwie perfumetki. Są to perfumetki tego samego zapachu, czyli Attraction. Ja jestem wielką fanką tego zapachu. Myślę, że to jest no, pierwsze miejsce, może drugie, zależnie od humoru, z Avonu według mnie. Piękny zapach, przez to też mam duże opakowanie, ale do torebki wiadomo, dużo lepiej takie mniejsze. No i kupiłam dwie sztuki. I co? Ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz to jest też seria Nutra Effects Miracle Glow. Jest to olejek do twarzy. Wygląda tak, z taką pipetką. Bardzo fajny olejek na noc. Na dzień ja nie używam takich tłustych rzeczy, a na noc fajnie się sprawdza, całkiem dobrze nawilża, także kupiłam go ponownie, więc to oznacza, że nie jest zły. Z kosmetyków to już wszystko. A teraz chciałabym Wam życzyć wszystkiego co najlepsze w nowym roku. Abyście byli zdrowi, szczęśliwi, żebyście dużo podróżowali, spełniali marzenia i żebyście się ciągle rozwijali. A na samego Sylwestra życzę Wam, żebyście się bardzo dobrze bawili i uważajcie na siebie. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach w przyszłym roku. Pa, pa!